Drodzy Państwo, przypominamy, że już jutro święto y, zmarłych, właściwie święto Halloween, y, które przybyło do nas zza oceanu. My się dzisiaj będziemy ostro bawić. Ze mną, z nami charakteryzatorka. Witamy Cię bardzo serdecznie.
Witam.
Ewelina Gurgul Radzińska, żeby nie było, że się pomyliłam poprzednio.
Tak jest. Powiedz nam, Ewelina, co dzisiaj będzie się pojawiało na twarzy naszej modelki?
Mm.
Już widzę zmianę. <laughs>
Tak, już ja zaczynam oczywiście od wybielenia twarzy, bo lepiej będzie widać wszystkie efekty specjalne, jakie będę próbować wykonać. Będę pracować wszelkiego rodzaju, rodzaj, tak, to jest sztuczna krew, tak, i wszystkie profesjonalne kosmetyki do charakteryzacji, jakie udało mi się szybko zorganizować.
Mamy krew tutaj.
Będziemy mieli dużo czerwonego i czarnego, moje
Super.
Na, na pewno będzie krwiście.
ukochane kolory.
A powiedz, Ewelina, od czego zacząć, jeśli nie mamy takich profesjonalnych kosmetyków u siebie w domu?
Uuu.
Od czego należałoby zacząć właśnie taką charakteryzację halloweenową?
Wiadomo, nie każdy ma biały podkład.
Mhm.
Proponuję użyć przynajmniej jeden odcień jaśniejszy niż normalnie się używa. To już wystarczy, już będzie, już będzie różnica, tak.
Mhm. Różnica.
Już będziemy wyglądali, jak, jakbyśmy wstali z grobu.
Jeśli nie mamy takiego profesjonalnego produktu, czyli takiej właśnie krwi, to co wtedy? Czerwona pomadka?
Można kombinować pomadkami, cieniami, szminkami właśnie. Myślę, myślę, że też może wystarczyć.
Mhm. A cóż to takiego, co tu leży?
To jest taka gotowa rana, y, którą się później przykleja do na przykład czoła i o, przy odrobinie charakteryzacji wygląda, jakby Ania dostała kulką w głowę.
Pokażmy do kamery. Mhm. I tak właśnie dzisiaj będzie, tak?
Będzie morderstwo.
Pewnie tak.
Mhm. Super, bardzo fajnie. Wobec tego czekamy na efekty. Powiedz jeszcze, ile czasu zajmuje taka charakteryzacja? Ile czasu potrzebujemy? To oczywiście jesteś profesjonalistką, więc tutaj...
Mhm. Zależy od tego, co się chce uzyskać.
Mhm.
To efekt można z, już uzyskać w pół godziny, ale mając tak jak ja dzisiaj mniej więcej półtorej godziny można dużo różnych fajnych.
Można zaszaleć.
Może to trwać dużo dłużej też.
Mhm.
No, dużo dłużej można, bo ja wczoraj zaczęłam, specjalnie się nie wyspałam, <laughs> spałam z twarzą w paście i widzicie efekt.
I dzisiaj kończyłaś.
Do dzisiaj. E, więc tak, jeszcze raz może pokażmy produkty, które my tutaj e, dzisiaj mamy. Taki podkład e, zupełnie biały, to z pewnością.
Mhm.
A co to takiego?
To są korektory. Generalnie używamy do każdego rodzaju makijażu. Ich ja wzięłam, bo mogą się przydać, ponieważ fajnie jest cieniować twarz.
Mhm.
Jakieś osoby w domu.
Czyli sińce pod oczami, tak?
Tak, tak. Tu jest taki specjalny zestaw do sińców.
Oj, będziesz niewyspana dzisiaj. <laughs>
Najlepiej w domu samodzielnie używać właśnie wybielonej twarzy bądź rozjaśnionej i wszelkiego rodzaju Szarych, brązowych, czarnych cieni, kredek i to rozcierać.
Mhm.
To wystarczy już w domku.
Mhm. A do czego będzie służyła nam taka gąbeczka?
To jest specjalna gąbka do robienia zadrapań bądź brody. Zależy, co jest potrzebne. Dzisiaj będziemy robić zadrapania.
Super. A jaką masz wizję na naszą dzisiejszą modelkę? Już widzisz to w głowie?
Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Lubię, lubię działać na bieżąco, ale to obiecuję, że będzie na pewno dużo krwi, zadrapań, a nie będzie bardzo zmasakrowana.
Czyli będziemy miały niespodziankę dzisiaj.
Tak.
No to, drodzy Państwo, zobaczcie, jak Ania wygląda teraz, bo to już taka ostatnia szansa, żeby zobaczyć ją tak bardzo uśmiechniętą. A my na pięć minut się dosłownie z Państwem żegnamy i za chwilę widzimy się ponownie. Do zobaczenia.